Piotr Włast o ojcu i córce. Żył niegdyś w rozległych włościach swoich pan możny i okrutny. Żył nieprzystępny i samotny w zamczysku swoim, wśród puszczy, siejąc trwogę w całym kraju. Matki w chatach straszyły płaczące dzieci jego imieniem, a najodważniejszy człowiek w obliczu jego drżał tajemną obawą. Nigdy dwa razy nie spojrzał mu prosto w twarz, którą miał ciemną i porytą, jak spękana suszą gleba i pełną jakiejś srogiej mądrości. Oczy jego pod wysokim czołem bezbrewe i lodowo zimne przeszywały duszę jak nożem i czytały w jej najgłębszych myślach i zamiarach. Ktokolwiek nie był bezgrzesznym aniołem, a na sumieniu czuł grzech, słabość lub kłamstwo, ten we wzroku jego wił się męką deptanego gadu. Tak okrutnie uśmiechał się z zaciętymi wargami, taką wzgardą kurczyły się jego powieki. Głos miał ogromny. Wiatr słuchał go i niósł jego rozkazy w głąb wsi najdalszych, a wtedy truchlał każdy, czy to w polu, czy w ścianach domostwa swego. Gdy na wysokim, karym koniu ukazywał się na skraju puszczy, niby sam duch postępu, dzieci uciekały z drogi krzycząc. Żydzi złazili z furmanek i kryli się po rowach. A tym, co w polu odrabiali pańszczyznę, ręce opadały z wysiłku i pośpiechu. Takich gnał przemożny strach przed panem. Rzadko kiedy, i to pod wpływem gniewów szatańskich, którym czasami podlegał, dopuszczał się na poddanych gwałtu. Lecz nie było krzywdy, która by mu nie uszła płazem, gdyż sądzono, że potrafi zabijać wzrokiem, wytężeniem woli sprowadzać na ludzi klęski i choroby, a sam ujść wszelkiej potędze ziemskiej, piekielnej, a nawet boskiej. Mówiono, że diabła zwyciężył i że ten służy mu odtąd za pachołka.
Widziano, jak nocą krążył po lasach, po moczarach i cmentarzach, a błędne ognie kłaniały mu się zewsząd pokornie. Dokąd tam szedł i co tam robił, nikt śledzić nie miał ochoty. Czasami tylko w zawieje zimowe słyszano głos jego w wyciu wichru, gdy tarzając się po polach jęczy i woła ratunku i błaga ziemię, by mu się dała porwać. A niewysłuchany wybucha śmiechem i gniewem, urąga jej, smaga ją, szarpie, aż bezsilny kona cichym płaczem, ukryty w szczelinach skalnych. Kto się wtedy pod pierzyną obudził i wycie to usłyszał, szeptał: Pan chodzi o świcie. I bił się w piersi, a wzywał opieki niebieskiej. W zamku ponurym na pół zawalonym, którego zewsząd strzegły przepaście, mieszkał pan ów z córką, jedyną, Alą. Dziwy opowiadano o nim i o nieboszczce jego żonie, którą miał gwałtem porwać jeden z książąt, a potem z miłosnej nienawiści zakatować. Ta pani piękna i anielska nigdy nie pokochała swojego ciemiężcy. I to podobno uczyniło go tak ponurym i tak srogim. Umarła wkrótce z wielkiej rozpaczy, zostawiając córkę, na którą ojciec przeniósł nienawiść i miłość, które żywił dla matki. Postanowił być dla niej wszystkim w życiu, panować wyłącznie nad jej uczuciami i myślami, gdyż pożerało go pragnienie kochania, którego nigdy nie zaznał. Zazdrosny o nią od dnia jej urodzin nie dopuszczał do niej nikogo, nie odstępował jej na krok. Nocami tylko, zamknąwszy komnatę ze śpiącą, wymykał się na samotne wędrowanie. Nie uczył jej czytać, bo książki tłumaczą życie, ani pisać, bo w piśmie łatwo się ukryje zdrada, ani modlić się, gdyż w modlitwie duchu lata w niebiosa, on zaś w pysze swojej chciałby Ala w nim widziała istotę najwyższą i stwórcę wszech rzeczy.
Mówił jej tylko o własnej potędze i w mniemaniu o swej wszechmocy utwierdzał ją sztukami czarodziejskimi. Ukazywał się jej w powietrzu uniesiony skrzydłami czarnymi. Stawał przed nią w płomieniach, by nagle zniknąć i znowu się ukazać. Wywoływał z podziemi olbrzymie węże i kłęby krótkich żmij, smoki skrzydlate i miliony robactwa. Na jego skinienie gasło słońce, potoki zalewały puszcze. Zamek stawał w ogniu. To przywoływał karły ze szpar ściennych i szkielety z lochów podziemnych i duchy o ciele mglistym i silnym, a wszystkie usługiwały mu. To znowu patrząc w jej oczy, zgadywał jej myśli lub wtrącał ją w sen, lub spojrzeniem wzbudzał w jej ciele nieznośne męczarnie. Ale nie pieścił jej nigdy, gdyż czułość i słodycz były mu nieznane. Ala wzrastała wśród puszczy i czarów i do żadnej istoty ludzkiej niepodobna. Dusza jej, nierozbudzona ani widokiem ludzi, ani nauką i zabawą, spała dręczącym snem w ciele cudownej piękności. Jedno tylko uczucie mieszkało w niej, trwoga przeraźliwa przed ojcem. Ku niemu biegły wiecznie jej oczy zamglone, koło niego krążyły jej myśli zgrozy pełne, dziwaczne i bezwładne. Ojciec wypełniał całą jej duszę grozą swej postaci, czarami, głosem potężnym jak morze i straszniejszym jeszcze, ciężkim milczeniem, w którym często dni całe trawił. Obecność jego czuła wszędzie, w ciszy komnat bezludnych, w szumie puszczy i wrzawie potoków, w niebie, po którym skłębione pędziły chmury czarne. Wszystko, co nie było nim samym, było jego dziełem i zabawą. Była pewna, że z woli ojca istnieje cały świat i że za jego rozkazem znikłyby nagle, jak znikały widma czarnoksięskie. Znikałyby one także i zostałby się tylko on, wszechpotężny i okrutny. Tak rosła Ala w przerażeniu swoim.
Cieszył się ojciec owocami swego wychowania, gdyż taką chciał widzieć córkę swoją, żyjącą w potędze jego ducha, jako dziecię w łonie matki. Lecz w radości jego była rana. Ala nie kochała go. Bała się go tylko zwierzęcym, ślepym strachem. Więc wpadał w gniew piekielny, katował ofiarę swoją, a nocami po puszczy szły jego jęki rozdzierające, przeciągłe. Wył ból potępieńczy i łkała rozpacz krwawa, dzika, bez ratunku. W noc majową, ciepłą, księżycową, otwartym oknem do domu komnaty Ali płynęły wonie tajemniczych leśnych kwiatów. Na srebrzyście dzwoniącej, bezustannie dzwoniącej fali księżycowej. Chwilami z wiatrem w te blaski wpadał gwar jakiś daleki, jakby od śpiewu aniołów płynących gwiazdami. Ala spała snem ciężkim, bez widzeń, bez czucia. Spała piękna i martwa, jak marmurowe posągi nagrobków, a fala jasna, wonna, echami dalekiej radości gwarna, pogrążała ją całą w światłości. Nagle poruszyła się na łożu. Ktoś pochylił się nad nią, twarz zetknął z jej twarzą i zawołał: Alo, alo. Pełen trwogi bez ruchu wsłuchiwała się w ciszę. Dzwoniły fale księżycowe, śpiewał daleki, radosny hymn. I głos zawołał cicho, uporczywie: Alo, alo. Zamknięte powieki uderzyły nagle w jarzące światło. Zadrgały jej rzęsy, dreszcz jakiś nieznany ścisnął jej serce. Alo, alo. Teraz głos brzmiał donośnie i słodko, jakby z tysiąca łon rozśpiewanych. Dwie ręce uniosły ją na łożu. Ogromne światło zalało jej oczy. Zagrzmiała chóralna, pojąca pieśń. I Ala w olśniewającej mgle ujrzała nieprzejrzane zastępy istot promiennych, strojnych w obłoki, w kwiaty, w gwiazdy. Ująwszy się za ręce, otoczyły ją setkami kręgów coraz szerszych, a kołyszących się w takt pieśni, coraz prędzej i prędzej.
Wirowały koło niej, obrzucając ją w przelocie kwiatami. Ala niema zachwytem oglądała się na wszystkie strony. Nagle przeszła ją szalona trwoga. Ojciec! Ojciec! Wtedy dopiero ujrzała, że trzyma ją w objęciu niewiasta wielkiej urody. Ta rzekła: nie lękaj się, jego tu nie ma. Jego często tu nocami nie ma. Wtedy my przychodzimy i czekamy, aż się obudzisz. I co dzień wołamy. Lecz dopiero dzisiaj otwarłaś oczy na wołanie. Wir taneczny i śpiew ustały. Kręgi zacieśniły się koło Ali, słuchając jej słów. A kto wy? Spytała. Bracia i siostry twoje, którym cię wydarto. Przychodzimy wybawić cię z niewoli, byś się bawiła i radowała z nami. A obronicie wy mnie przed ojcem. On straszny jest i wszystko może. On was i mnie ukarze śmiercią lub czarami. Niewiasta siedząca przy Ali ukryła ją w swojej piersi. Nie lękaj się. Mam ja czary na jego czary, gdyż czuwa nad nami ten, u którego ojciec twój mniej znaczy niż w mchach czerwieniejąca jagoda. Włos z głowy nie spadnie ci bez jego woli. A ty? Kto jesteś? Spytała Ala. Tyś do mnie podobna. Mamy takie same oczy, usta, czoło. I ruchem dziecinnym dotykała twarzy niewiasty. Ta uśmiechnęła się słodko i rzekła: Jam jest twoja matka. Matka? Co to jest matka? Kiedy ciebie jeszcze na świecie nie było, ja byłam. A choć mnie już nie ma, jestem w tobie, jak ty byłaś we mnie. Nim ojciec twój cię ujrzał, czuło cię łono moje. Czyli nie on mnie stworzył? On cię tylko dręczył i umyślnie ukrywał wszystko, co jest światem, życiem, prawdą, byś jego jedynego znała i kochała. Ale matka przychodzi cię wybawić z pazurów jego miłości srogiej i samolubnej. Chodź z nami. Na te słowa tłum promienny porwał Alę i ogromnym, przeciągłym okrzykiem radości znikła z zamczyska. Pan przestępował w tej chwili przepaście.
Wrócił pan do zamku, ale nie znalazłszy córki, oczom swoim nie wierzył. Wydało mu się niepodobieństwem, by Ala, ta śpiąca, trwogą jedynie miotana Ala, z rąk mu uszła. Musiała w zamku gdzieś zniknąć. Więc przetrząsnął wszystkie komnaty, piwnice, więzienia, wszystkie przejścia podziemne i wszystkie w podłogach i ścianach skrytki tajemne, przypuszczając, że niebacznie się do nich dostała. Nigdzie ani śladu ucieczki. Więc pomyślał, że może snem lunatycznym ujęta zeszła pod murze i wpadła w przepaść lub tuła się po puszczy, za czym przetrząsnął las, zstąpił do otchłani. Ali nigdzie nie znalazł. Bestie leśne ją pożarły chyba lub czarne jeziora trzymają na dnie jej ciało, w gałęziach podwodnych lub w mule. Więc zamknął się pan w zamczysku swoim i oddawał się srogiej żałości. W czas jakiś po tym zapragnął z wielkiej tęsknoty po córce ujrzeć ją, gdziekolwiek i czymkolwiek by była, trupem robaczywym czy kurzem gościńców, czy duchem nieśmiertelnym. Zaszył się więc w puszczy, a siadłszy na zwalonym buku przy siklawie, trwał tak dni wiele, nie jedząc, nie pijąc, jeno w duszę własną przy szumie wody wpatrując się bezustannie. W tym umartwianiu czekał na cudowną siłę wywoływania widzeń. A gdy zstąpiła nań moc cudowna, tedy rozkazał widzeniom, by mu pokazały ducha lub szczątki doczesne Ali. Długo trwała ciemność. Jakaś potęga wroga i nieujęta zasłaniała mu córkę. Umartwiał się jeszcze więcej, ranił się cierniami, biczował wroną, które krążyły nad nim, a widząc go nieruchomym i krwawym, brały go za trupa, dał się żywcem pożerać i wydziobać sobie oczy, gdyż pożądał tylko widzenia duszy, nie wiedząc, że Ala żyje.
I już przychodziła śmierć po niego, gdy nareszcie pod naciskiem jego pragnień mroki pękły i ujrzał ojciec Alę swoją. W dalekiej, słonecznej krainie, pełnej owoców i kwiatów, w pałacu przepięknym, jarzącym się od świateł tęczowych, siedziała przy uczcie weselnej, a obok niej siedział pan młody. Szczęście płonęło w jej oczach jak księżyce wielkich. Miłość paliła jej usta, małe, kwitnące purpurą. Dyszała radością bezprzytomną i kolejno zamykała i otwierała powieki, jak ci, co szczęściu swojemu nie wierzą, lub ci, co mają na ziemi raj i w sobie, i radzi, by w obu zamieszkać od razu. Pan młody całował jej długie warkocze, a reszta biesiadników pełna była zachwytu i zazdrości. Gody zaczynały się dopiero, a zapowiadały się wspaniałe i na noc całą. Długo i z ciemną rozpaczą wpatrywał się ślepiec w widzenie, po czym wywołał jednego z duchów sobie podobnych, a dawszy mu zlecenie, sam padł na mech i paprocie i czekał. Uczta wrzała życiem. Wino oszałamiało głowy, kapela podniecała szał. Każdy zapomniał o troskach, każdego porwało w ogniste światy upojenia podmuch rozkosznej swobody. W powietrzu przesyconym kadzidłami i zapachem tysięcznych kwiatów pękały granaty wesołości, wylatywały race dowcipu, snuły się błyskawice spojrzeń namiętnych. Panna młoda, odchyliwszy głowę, śmiała się długo, rozkosznie, a pan młody podsycał ten śmiech cichym szeptaniem. Nagle w drzwiach tarasu ukazał się goniec ojcowski. Zapylone miał ubranie, włosy w nieładzie i dyszał ze zmęczenia. Ujrzawszy go, zaśmiała się panna młoda. Cóż to <laughs> za straszydło? Skąd się to wzięło? Zabierzcie go, Boże, jaki on brzydki. Ależ dajcie mu jeść i pić. Niech się on dzisiaj weseli. Lecz posłaniec potrząsnął głową i rzekł. Nie będę ja pił ani jadł tutaj. Od ojca twego przychodzę.
Panna młoda nagle przestała śmiać się i pobladła. Lecz zwyciężywszy trwogę spytała, spokój udając. Zdrów li, ojciec mój? Przykro mi, że go nie masz z nami przy uczcie. A kłamała, gdyż byłaby wolała umrzeć, niż spojrzeć mu w oczy. Ojciec twój, o pani, smuci się, że go odeszłaś. Leżące w puszczy ptakom się daje żywcem pożerać. Oślepł z rozpaczy jęczy i woła ciebie. Porzuć więc gody i chodź go pocieszyć. Rzekła Ala, ponuro uśmiechnąwszy się. Przejrzałam ja duszę ojca mego i wiem, że serce jego ma sępie pazury. A nie masz w nim miejsca na tęsknotę za córką. Jak w nim litości nie było dla matki mojej, którą zakatował, i dla mnie, którą strachem i czarami dręczył. Nie wrócę ja do niego. Chyba trupem. Znikł posłaniec, a panna młoda, by zagłuszyć nagłą trwogę i boleść, piła wino i dała się całować oblubieńcowi swemu. Kapela zagrała hucznie i wesoło. Uczta zawrzała na nowo. Zaczęto od stołu wstawać parami, by puścić się w pląsy, gdy przez rój świątecznych przecisnął się goniec, kurzem i potem okryty, a stanąwszy przed Alą rzekł: Pani, ojciec twój kona z boleści, nie daj mu umrzeć, a umrze, jeśli do niego nie wrócisz. Błaga cię o to na kolanach. I patrzy na ziemię, chciał rękami objąć nogi Ali. Odepchnął go pan młody, zaś ona rzekła ponuro: Nie wierzę ja słowom tym. Ojciec mój jest potężny i śmierci niepodległy. Zwodzi on mnie tylko jak matkę zwiódł podstępem. Chce mnie uchwycić w szpony swe, by dręczyć. Nie ujrzy mnie on chyba trupem. Zniknął posłaniec, a Alla, rozkazawszy kapeli grać tańce najszaleńsze, puściła się pierwsza w wir. I nie ustawała w tańcu, aż pamięć ojca utonęła w weselu. Zmęczona tańcem, z włosami, co się rozpuściły i okryły ją płaszczem złocistym, wyszła na taras, gdzie w świetle czarodziejskiej chwiał się kępy drzew najrzadszych i najwonniejszych. Tam przechadzała się, chłodząc wachlarzem rozpaloną twarz, piersi i białe nagie ręce. Szukała oblubieńca swego, który tu miał na nią czekać, i dziwiła się, że nie przychodzi. Wtem zaszeleściło coś w drzewach rozkwitłych. Ala krzyknęła przerażona.
Spod gałęzi wysunęła się obdarta postać posłańca. Precz stąd! Zawołała wrząc gniewem. Precz! Nie chcę nic wiedzieć o moim ojcu. Posłaniec uśmiechnął się złowrogo. Uspokój się, pani. Wołania ojca nie przerwie ci już zabawy. Chyba upiorem przyjdzie po ciebie. Umarł ojciec twój. I rzekłszy to, wsunął się na powrót w krzewy. Ala usłyszała dziwny szmer. Coś jak szelest liści, gdy w nie wpadnie wiatr, coś jak śmiech tłumiony. Lecz nie zważała na to Ala. Ogarnęła ją grzeszna radość, że ojca już nie ma. I wrzucała sobie to uczucie, a nie mogła się oprzeć spokojności i weselu. By grzech od siebie odegnać, przeszła do sali tanecznej, szukając oblubieńca, lecz nie znalazła go. Wyszła na ogród, wołała głosem wielkim. Nie odpowiadał. Szumiały drzewa pod burzą daleką. Kazała przetrząsnąć dom, ogród, wysłała gońce na drogi. Daremnie. A w sali nikt nie myślał ani o Ali, ani o panu młodym. Tańczono do upadłego, harczały skrzypce, wyły trąby, pary wirowały w zamęcie, uderzając chwilami o siebie, łącząc się w koła, kółka, krzyżyki. Niepokój Ali wzrastał. Nagle przyszło jej do głowy, że może czeka na nią w komnacie sypialnej, syta zabawy i do samotności miłosnej tęskniący. Udała się tam z bijącym sercem. Nie było go i tutaj. Na kominie dogasała głownia i krwawe blaski rzucała na sprzęty i ściany. Zatrzęsła się panna młoda, lecz zdławiła strach. A może, pomyślała sobie, gdzieś tu w mrokach czeka, aż się położę, by znienacka pochwycić mnie w ramiona. I rozebrawszy się śpiesznie, legła dysząca na łóżku. Wtem otworzyły się drzwi i stanął w nich oblubieniec. Długą chwilę stał na progu i patrzał. Ali wydało się, jakby rósł i szczerniał. Krwawe mroki czyniły go strasznym w tej ciszy. Z okrzykiem trwogi utopiła głowę w wezgłowiu. Drzwi zatrzasnęły się ze świstem. Lekkie stąpanie ustało przy jej łóżku. Uczuła, że pochyla się nad nią. Czuła na karku dech szybki i zimny.
Alo. Głos ten był zimny, rozkazujący, straszny. Ala odwróciła się gwałtownie. Nad jej twarzą, mieniąc się piekielną radością i wzgardą, wisiały bezbrewe oczy ojca, jego usta zacięte, sine. Usta te poruszyły się kurczem szyderczym, odsłaniając zęby. Umieraj, zagrzmiał wszechpotężny rozkaz. Lecz Ala już nie żyła. Pana młodego znaleziono nazajutrz trupem u drzwi komnaty sypialnej.